Wakacje się skończyły. I żarty się skończyły. W tym filmie pokażemy Wam naprawdę wyjątkowy sprzęt. Oto pneumatyczny rewolwer S N R trzysta pięćdziesiąt siedem, wykonany przez amerykańską firmę Crosman. Jest to w pełni metalowa replika zasilana gazem C O dwa. Strzela z prędkością początkową sto dwadzieścia metrów na sekundę. Wiecie, co jest super? Super jest to, że śrut musicie umieścić w prawdziwych łuskach. W komplecie znajdują się łuski zarówno do śrutu Diabolo, jak i do kulek B B. Tak jak w prawdziwej broni tego typu, bezpiecznik znajduje się z boku, tuż pod kciukiem. Otwiera on również bęben. Dla uzupełnienia dodam tylko, że kapsuła C O dwa znajduje się w rękojeści. Wygląd to jedno, bo wygląda znakomicie, ale oczywiście najważniejsze jest to, jak taki sprzęt strzela. A strzela rewelacyjnie. Spust pracuje w systemie Single Action, Double Action. Jest jeszcze jedna sprawa. Jak zauważyliście, w tym filmie nie ma zwida. Zawieruszył nam się po wakacjach. Więc gdybyście go spotkali, to przekażcie mu, że jest robota do zrobienia.